Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam skuteczne, lecz myślę, że zaskakujące ćwiczenie, które zaktywuje dół pośladka, delikatnie również górę i bok, mięśnie czworogłowe uda, grupę kulszowo-goleniową i będzie to ćwiczenie o nazwie Super Hero Landing. Zapraszam do oglądania. Moi kochani, drodzy widzowie, ćwiczenie, które zaraz Wam przedstawię, znakomicie aktywuje do pracy mięsień pośladkowy wielki z naciskiem na jego dolną część, która popracuje tutaj mocno przy fazie rozciągnięcia. Popracujemy również mięśniem pośladkowym średnim i małym. Przypominając, to są te mięśnie usytuowane z boku przy górnej części miednicy, a popracują solidnie, ponieważ ćwiczenie jest wykonane jednonóż, unilateralnie, czyli na jednej nodze, gdzie te mięśnie będą stabilizowały nasze biodra. Oczywiście grupa kulszowo-goleniowa popracuje także z racji zgięcia w kolanie i oczywiście z racji wyprostu stawu biodrowego wraz z mięśniem pośladkowym wielkim. Ponieważ prostujemy kolano, również mięśnie czworogłowe uda włączą się do pracy. Brzuch musi być napięty, plecy proste, a mięśnie skośne brzucha wraz z głębokimi i prostymi będą stabilizowały naszą sylwetkę, ponieważ my wykonamy to ćwiczenie trzymając ciężar jedną ręką, gdzie nasze ciało będzie chciało przechylić się do boku, a my na to nie pozwolimy. Do rzeczy, czas wykonać to ćwiczenie. Kładziemy sobie odpowiednie obciążenie typu hantla czy też kettlebell. Oczywiście ilość kilogramów dopasujmy pod swoje możliwości. Stawiamy stopę i teraz co ciekawe, my musimy wykonać taki solidny zakrok nogą do tyłu. Więc to ćwiczenie po części będzie przypominało popularny, standardowy właśnie zakrok. Ale tu będziemy wykonywali to ćwiczenie z martwego punktu. Zobaczcie, co to oznacza. Mocno wypycham nogę do tyłu, pochylając tułów, schodząc delikatnie kolanem do dołu i zobaczcie, tu sobie szykuję ciężar.
Chwytam go, mam mocno napięty brzuch, proste plecy, nie przesadzam ze skrętem tutaj. Moje kolce biodrowe powinny być w jednej poziomej linii. Chwytając ciężar, odrywając go od podłoża, mając tutaj szyję, głowę jako przedłużenie kręgosłupa. Oczywiście ja do Was będę tutaj ją wyginał, żeby mówić. My mocno wciskając stopę nogi wykrocznej, podnosimy się i dostawiamy nogę. Mocno cofamy biodra do tyłu, hop, schodzimy, dostawiamy nogę, hop. Cofamy, hop, robimy hip hinge, schodzimy, hop i dynamika. Cofnięcie bioder, zejście, hop, wejście. Cofnięcie, zejście, hop. Zobaczcie, ja wykonuję tu solidny ruch hip hinge, czyli zgięcie zawiasowe w stawie biodrowym. Trzymając hantlę tą ręką, stabilizuję mocno tułowiem, aby mnie nie przechylało do boku. Biorę powietrze na górze, faza opuszczania, schodzenia do dołu, czyli faza ekscentryczna, kontrolowana z wdechem. Zejście, wejście, wydech. Zejście, wydech. Także zobaczcie, na chwilę odkładam ciężar. Hop. Długo tutaj schodzę. Hop, szybko wchodzę. Daleko stawiam nogę. Wchodzę z wydechem. Wdech. Hop. I nie pozwalam na to, aby przechylało mi się ciało do boku. Na dole robię, schodząc do dołu, mocny wdech, żeby stabilizować sylwetkę. Hop. Co ważne, podnoszę się z nogi wykrocznej, mocno stawiając, wciskając wręcz tak, że tak powiem, stopę w ziemię. Hop. Odkładam ciężar na ziemię. Ćwiczenie jest naprawdę wymagające i na początku może nie zakładajcie jakichś ogromnych tutaj ciężarów, tylko skupcie się na odpowiedniej technice, która gwarantuje oczywiście Wam solidne wykonanie i efektywne tego ćwiczenia. Pamiętajcie, brzuch napięty, plecy proste, kolano nie schodzi się do środka, cały czas wpychamy nogę wykroczną mocno w podłogę, ponieważ to właśnie ona musi nas podnosić do góry. Oczywiście wykonajcie 12 powtórzeń na przykład na jedną stronę, po czym zmieniacie nogę i rękę i również wykonujecie 12 powtórzeń na stronę drugą. Wtedy poczujecie, co oznacza napięcie mięśni skośnych brzucha od tej strony, gdzie macie rękę, która trzyma obciążenie. Oczywiście nie denerwujcie się, że tutaj schodząc do dołu Was lekko przechyla, bo ta ręka po prostu może nie dosięgać do podłogi. Ważne, aby utrzymać jakby biodra w jednej linii, żeby one się nie skręciły, żeby nie aktywować tutaj przesadnie w rozciągnięciu tego przywodziciela uda. O tym musicie pamiętać. I również polecam tutaj różne warianty. Może być z większym zgięciem kolana, zobaczcie, czyli na przykład z takim i wejście, hop, z takim, hop, ale również z bardziej wyprostowaną nogą do tyłu, z większym tym zakrokiem, gdzie bardziej prosto wykonujecie i wejście, hop, tak? Bardziej prosta noga, wejście, dynamika, wkurzeni jesteście, wbijacie tą stopę, wchodzicie, wy wygrywacie w tym ćwiczeniu. Hop, wejście, usztywniony tułów, zejście, wejście, zejście, wejście. O to tutaj chodzi. Oczywiście możecie pokombinować również w taki sposób, jak teraz Wam przedstawiam na filmie, no ale nie każdy ma taki sprzęt, że stopa nogi zakrocznej jest na przykład na deskorolce, na takim specjalnym wózku typu glute ham roller i po prostu Wy schodząc z ciężarem jedziecie tą nogą z tyłu do tyłu i rozciągacie mocno pośladek lewej nogi w tym przypadku i wznosicie się do góry. Pamiętajcie, że to noga wykroczna ma Was podnosić do góry, ale jest to ćwiczenie naprawdę bardzo trudne. Jest to połączenie dwóch ruchów, jakby zakroku, takiego rodzaju przysiadu jednonóż z ruchem hip hinge, czyli wyprostem i zgięciem stawu biodrowego. Wzmacniamy też kręgosłup, plecy i oczywiście brzuch. No dobra, kochani, jakich błędów powinniśmy się tutaj wystrzegać? Przede wszystkim szarpane, niechlujne ruchy, takie, wiecie, rozluźniona tłocznia brzuszna to będzie błąd. Zgarbiona pozycja ciała również nie będzie tutaj najlepsza. No i to ćwiczenie bez odkładania ciężaru, no to generalnie będzie to zaraz zakrok, tak? A to nie jest ten wariant. Także wy tu cofacie mocno, pauza, wzbicie się do góry. Chwiejąca się kostka, latające kolano na boki, to ma być lądujący super bohater, a nie lądujące kolano w stronę środka tu na podłodze. To będzie błąd. Rozluźniony brzuch, chwiejne ręce, niestabilne ułożenie ciała, za duży ciężar, za mały, to również nie będą najlepsze wybory. Dajcie znać, czy spróbujecie tego ćwiczenia. Myślę, że może Wam urozmaicić Wasz plan treningowy. Jest naprawdę wymagające. W zależności od użytego ciężaru będziecie mogli odpowiednie efekty i korzyści wyciągnąć z tego ćwiczenia. Piszcie w komentarzach, czy spróbujecie i jakie są Wasze odczucia. Wpadajcie na grupę Do Celu z Pasją Team na Facebooku, na TikToka, na Instagrama i oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach, więc subskrybujcie kanał, bądźcie ze mną, klikajcie dzwoneczek, piszcie komentarze. Widzimy się niebawem. Cześć!